Sprawdzam odwieczny mit dotyczący GTA Online, czyli czy Scramjet posiada jakiś magnes, który magicznie przyciąga do wody oraz basenów. Zrobimy sobie parę prób, aczkolwiek możemy wsiąść do tego przepięknego pojazdu i na przykład rozpędzając się w stronę Rockford Hillsów, taki losowy skok i nie trafiliśmy nigdzie, ale jeżeli to zrobimy tak od niechcenia, na przykład tu coś i coś takiego i pytanie, czy... Na razie <laughs> na dwa skoki. No już jeden jest udany, że tak powiem. Ja pierwszy teraz dzwonić. Mors Mutual, we here to help.
Morse Mutual Insurance, how can we help you? Sure.
5000 dolarów amerykańskich za naprawę Scramjeta. W sensie mówię to w kontekście tego, że to jest mega tanio, że rozumiecie. Cały samochód mi się zalał, silnik, wszystko, no praktycznie nie do odratowania. Dajesz im 5000, dają ci praktycznie nowiuteńką kopię, czy w sumie nie wiem skąd oni biorą te pojazdy. Ale dobra, pytanie, czy możemy w ogóle teraz wezwać Scramjeta, czy nie będzie
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
za wcześnie?
I'll bring it by.
Możemy, całe szczęście możemy.
All the paparazzi in this town are fucking lame.
Czemu tak mówisz? Czemu tak twierdzisz?
You.
Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Siadamy i patrzcie, teraz od razu. Pyk i coś takiego. No powinniśmy ominąć jezioro, tak jest. I wylądowaliśmy na dachu. Tutaj akurat bez basenu chyba jest budynek. To jest taki bardziej dom na palach, a nie, jest tam na dole basen. Aczkolwiek to musi być takie od niechcenia, takie coś, takie jakieś, takie coś. No, ja pierdzielę, już było blisko. I coś teraz takiego. Albo puszczam klawiaturę, niech on się zachowa po swojemu. Okej. Tutaj nawet ciężko wyjechać, więc po prostu jakiś skok. No nie, znowu do tamtej chyba, nie? Nie, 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 nie! Nie mogę już nawet zwrócić, ja obiecuję, że ja nie robię tego specjalnie. W sensie, że największe jezioro to tam będę celował. Absolutnie nie. Taki szybki lifehack na przykład, jak macie takie kratki, no to po prostu możecie sobie atomizerem strzelić i sobie wyjść. No i spokojnie. To był szósty skok. Zobaczymy sobie dalej. Zrobimy po prostu, że do przodu. Bez ruszenia po prostu przód i tyle. I zobaczymy. Ej, nie, nie. Jak blisko. Teraz lecimy z ósmym. Daleko od jeziora. Oj, tutaj jest ładna trajektoria na ten basen, nie? Tak szczerze. Ale przelecimy go, dobra. Będę się nawet specjalnie kierował na zachód mapy, żeby jak najdalej od tego... Czy to jest jezioro w ogóle? Jakieś bajorko, zbiornik wodny. Dziewiąty skok? Nie. Znowu dosłownie centymetr, ale ten jakby taki magnesik potencjalnie działa. Tylko za słaba moc momentami. No i dziesiąty skok. Łe, nie miałem boosta, ty. Ej! Dobra, to nie było takie, jak chciałem, więc oszukam i dam jeszcze jeden skok. Tak na przykład od murka tutaj.
Coś takiego. Nie, no to już przelecimy daleko. No dobra, czyli na 10 skoków dwa razy zahaczyliśmy o jezioro, ale zrobię bonusowy skok, czyli gdzieś z tych terenów tutaj, pozamiejskich, po prostu stricte podlecimy w stronę tych domków jednorodzinnych. Skaczemy, lecimy, tylko nie w tamtą stronę, no bo właśnie chcę unikać tego jeziora, bo to będzie, wiadomo, że jak będziemy w tą stronę celować, no to będzie zbyt łatwo. No chyba że jeszcze tam lecimy, nie? Tak tam próbowało ciągnąć. Co to było? Dobra, bo to jest wciągające. Ostatni skok, patrzcie. Takie coś i pyk. Nie, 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 nie. <laughs> Nie miało tak wyjść. Dobra, teraz serii ostatni. Coś takiego? Nie. A w sumie to musi być takie losowe. Takie pyk, jakiś pyk, coś takiego. O, tak bardzo ładnie lecimy. I pytanie, gdzie wylądujemy? No nie zapowiada się chyba na basen żaden. Chociaż, no tak ci powiem, było blisko.